No tak, tak jak powiedziałeś, mój przeciwnik jest dosyć niewygodny, ale taki dosyć solidny i twardy, że nie przegrywa przed czasem. No i mój plan na walkę jest taki, żeby w pierwszych rundach konsekwentnie osłabiać dół i w kolejnych rundach, jak się rozkręcę, skończyć. Myślę, że zaatakować wtedy na górę i no zobaczymy. Ogólnie mam założenie takie, że pierwsze rundy zaczynam atakować dół.
Chyba cieszy to, że ten poziom przeciwników cały czas wzrasta, bo Fedotovs jest już naprawdę takim solidnym testerem, boksował z Andym Lee, bodajże z Własowem jeszcze i nie przegrywał z nimi przed czasem, także chyba.
Tak, dokładnie, masz rację, jest to solidny zawodnik. Trzeba się sprawdzać na tle takich zawodników i jeżeli mierzy się wysoko, to z walki na walkę trzeba tą poprzeczkę podnosić i jakiś dobierać rywali coraz lepszych.
A jak przebiegały przygotowania przed tym pojedynkiem?
Przygotowywałem się w Warszawie standardowo, także solidne sparingi, mocne przygotowania. Jedne chyba z takich bardziej solidniejszych przygotowań w mojej karierze. Także forma jest, zobaczymy ją w piątek w ringu.
Trzymamy kciuki, powodzenia.
Dzięki, pozdrawiam.